Siemaneczko, e, jak możecie zauważyć, y, nie wiedzieć dlaczego, y, kurwa, wchodzę do gry y, i jestem tutaj. I dlaczego ja kurwa jestem tutaj, jak już byłem y, na końcu ko- kolejnego chapteru, wytłumaczy mi ktoś. Mi się kurwa nie chce całego pierdolonego chapteru przechodzić jeszcze raz, bo kurwa twórcom się wymyśliło, że kurwa mać jebana, y, nie zapiszemy ci gry. No przecież to jest pierdolnięte, no nie, no przecież to jest nienormalne. Wypierdalaj pierdolony ps pierdusiek zasrany. Wypierdalaj po prostu. Wypierdalaj. Po prostu wyje... wypierdalaj. Po prostu wypierdalaj. W tym momencie mi się kurwa odechciewa to w ogóle nagrywać, bo pierdolone gówno muszę robić jeszcze raz. Cały kurwa jebany chapter. Cały kurwa jebany chapter muszę od nowa zrobić. No przecież to jest nienormalne.
And what about
Zapisał się tylko...
Thanks. If I check it out, I'll let you know.
Co jest? Czemu ja nie mam ekwipunku w ogóle?
Isaac out.
What the fuck tu się dzieje w ogóle? Nie, no przecież to jest kurwa jakiś koszmar. Nie, pierdolę. E, pierdolę to, e, gramy sobie e, od... E, gramy sobie e, po prostu chaptery. Chapter select. E, gdzie myśmy byli? Bo to jest, to jest moja prześnięta gra. O, tu jest aż tyle chapterów. Co to jest? A, to jest Awakened. E, gdzie myśmy byli? Chapter sześć chyba, nie? Terra Nova Aft. Coś tam. Po prostu będziemy sobie tak przechodzić. Trudno. Mam to w dupie. Gdzie my jesteśmy? Chapter sześć. Nie wiem, to żeśmy już robili. Chyba nie? Albo nie. Nie, tego żeśmy nie robili. Nie. Dobra. E, to jest chyba po przejechaniu się już tą windą, wiecie? Takie mam wrażenie. E, tu trzeba coś dać. Tak, ta, ta, to jest chyba po przejechaniu się już tą windą. E, tak będziemy sobie grać po prostu chapterami e, w mojej grze, którą już e, niestety rozwiniętą postacią. Jakimś tam ekwipunkiem. Co ja tu mam w ogóle za broń? E, bo, bo se jaja robi po prostu. Co to? A, to jest ten shotgun, bo ja tego shotguna używałem, ale to dziadostwo jest. Dobra. Przybaczcie, bardzo, bardzo was przepraszam, ale no niestety to nie jest moja wina, nie chce mi się tego całego syfu przechodzić jeszcze raz. Naprawdę. Yy...
O ty kurwo. Okej. To tyle? <laughs> Okej. Okay. Nie chcę mi się po prostu tego syfu jeszcze raz przechodzić, więc e, e, w sumie byliśmy na samym końcu tego poziomu, chyba piątego. Jakoś tak. Albo jakoś... Albo żeśmy już szósty przeszli?
I found the crozier, and it's, well, it's a piece of shit.
No nie, tu na pewno żeśmy nie byli jeszcze.
No way I can pressurize the cabin.
We'll have to remote pilot it back to the repair bay on the Roanoke.
Tu żeśmy nie byli.
Yeah, right.
Czyli jednym słowem żeśmy tu...
Let me look around.
Ta.
If I can build a remote relay, I can plant it on the hull.
Czyli dobrze, dobrze to rozwiązałem. Dobrze to rozwiązałem. Po prostu tak sobie przejdziemy chapterami. No niestety rozwiniętą postacią trudno. E, niestety nic nie mogę na to poradzić. E, no co mogę poradzić? Nic. Mm. Czy ja mam się tam przedostać już? Chyba nie. Chociaż to jest chyba wyłą... O, coś tu było. Wszystkich, którzy chcieli mieć od zera, to... To przepraszam bardzo. Ale... Ale nie chciało mi się. Po prostu nie, nie mam, nie mam, nie mam żadnej ochoty i siły, żeby to przechodzić jeszcze raz, wiecie? Cały, bo to cały poziom, to był cały, cały poziom. To nie był kawałek. Cały poziom. Żałuję trochę, że myśmy nie wyszli, nie wiem, może to przez to. Okej. Nie, nie, nie! O kurwa. Dobra. Dobra, bo to mnie będzie atakować w najgłupszym możliwym momencie. Dobra, wysadzony. A ja chciałem tu... Nie, to jest drabina do góry tylko. Dobra, no... Tak na razie bardziej nam jest potrzebne... Bardziej nam jest potrzebne... Chyba... Nie C. B. Przejście na drugą stronę. One mi tu będą wyłazić pewnie. No właśnie.
Dobra, załatwione. Dobra, ja mam już tu w-, mocno wy, wy, wyrobione to wszystko, więc raczej tu nie będzie za bardzo... Okej. Um, raczej nie będę tu za bardzo... Ej, o ty... W sumie możemy zobaczyć jak... Ej, kurwa, ten shotgun nie jest taki słaby. Ten shotgun nie jest taki zły. Gdzie on jest? Bo tu jeszcze pełno tego nalezie. Ej, dobry jest ten shotgun. Bo że on później był do dupy. Też z jakiegoś powodu go miałem, nie? Chwila, bo ja muszę zrobić tak. Okej. I teraz tak. I tak. Jeżeli coś, cokolwiek żeśmy pominęli, to was bardzo przepraszam. E, jeszcze, jeszcze raz. Aha, bo ja tu muszę coś wsadzić? Tak, ja tego nie mam. E, I strzałką tu. Bo ja tu nie, ja tu tego czegoś nie mam. Ciekawe. Okej. No. Co tu tak kurde zdycha mi? Aj, wyjdzie mi tu zaraz. Dobra, załatwione. Dobra, tu są jakieś ciekawe rzeczy. Jeszcze? Jezu, jak to jęczy. Ile tego tutaj nalezie jeszcze? Jeszcze idzie. Dobra. Już? Mogę wam pokazać, co, jak mam rozwinięte te rzeczy wszystkie. O. Aha, bo ja... No, continue. O. No tu mam tak pistolet, no to trudno, trudno, nie będę pokazywał ten. A tu jest jakiś taki granatnik, ale tu wam pokażę. Tu mam takie wykokszone już te rzeczy wszystkie. Więc nie wiem, czy to jest dobry build. Może i tak, może i nie.
Bo to jest, to jest broń z końcówki. Tu też używałem jakichś linerów i innych gówien. Ale niekoniecznie to się jakokolwiek przydało. Wiem, ale wam pokazałem. No, pokazałem wam wciul. Dobra, tu chyba na dół. Na dół. I tak sobie będziemy przechodzić po prostu. Mm. E, nie wiem, czy jak po prostu się tu zapiszę, czy ten, no może postaram się chapterami to przechodzić jakoś może. Okej, mam jedno gówno. Ja tu muszę zbudować jakiś syf. Jakiś taki gun, który, który by mi się przydał. Do czegoś chyba. Albo nie. Mhm. Dobra, nie wiem, gdzie ja mam do końca iść teraz. A, tu są te elementy, dobra. Mam wszystko. Gorzej jak się okaże, że jednak nie dokończyliśmy tego chapteru piątego aż tak. U. No przykro. Jezu, jak one się drą, te stwory. One tu przyjdą, czy nie? Czy się zgliczowały? Dobra, chuj z nimi. Dobra, krab. O. Przyjdą. Ała! O ty kurwiu. Widzicie, trochę z tym O P, ale trudnego bym nie chciał. A to jeszcze żyje, no tak. Dobra. A, czyli jeden pada od strzału, drugi... Drugi nie. Dobrze wiedzieć. Dobra, skraftujmy to coś i to coś trzeba wsadzić tu w ten. Dobra. Teraz muszę tam wsadzić? I się chyba silniki odpalą, czy coś takiego. Tu.
Hey, that worked.
Dobra.
I can see the shuttle readout. Okay, hang on. I'm going to try and start her up.
No good. It's out of fuel.
Progress saving.
Wait, there should be a refueling station on the upper floor.
Ach!
I'm sending you the coordinates.
Progress saving.
Okay. I'll head up and refuel the shuttle. We can try restarting it after that.
A ja wtedy miałem inwentory coś tam. Czyli to nie był zapis. Czyli to moja wina. Chyba. Czyli ja tego nie zapis... Ja pierdolę.
Czy ja tego nie zapisałem? No ale żeby tak daleko, bo przecież to... Dajcie spokój. Gdzie oni chcą, żebym poszedł? Ta muzyka trochę jak z Avengersów. No trudno, tym samym sposobem będziemy tak przechodzić grę, no trudno. Tylko suity sobie jeszcze zmienimy, żeby było tak, jak powinno być. Znaczy mamy na razie tego, więc... Tutaj chyba, nie? Tia. Albo nie? Nie, no dobrze. A, ja zapomniałem, że tu są takie popierdolone te zapisy. Ale jeszcze nigdy mi się to nie zdarzyło. Pomyliłem inventory... Inventory saving z, z tym. Z progress saving. Kurde, no co jest? Patrzcie, ale jak na, na to, jaki jestem rozwinięty broniowo i tak dalej, to patrzcie, jak one mocno biją. Patrzcie, jak one mocno biją. To nie będą normalne. Dobra. Nie wiem, czy ja dobrze idę. Źle idę. Tutaj trzeba. I do góry. Trochę z shotguna, może shotgun rozwali tych lamusów. I tu się chyba włączy ogień. Te silniki, co tam są, i będziemy teraz musieli kombinować. Że tu sobie tylko pozbieram te rzeczy wszystkie. Okej. Dobra, odpalaj. Tankowanko pierw. A ja chyba i tak tam będę szedł. O, progress saving. Teraz masz co pięć minut progress saving, a tam przez prawie cały poziom nie było żadnego progress savingu. Ciekawe, pewnie jakbym... Pewnie... Pewnie jakbym kurwa ten... Pewnie jakbym ten, jak to się nazywa? No chodź, chodź, chodź.
Już? Powodzenia. Dobra, jeszcze jakieś idą. Patrzcie. <laughs> To jest, to jest na tym, tylko to strasznie dużo amunicji za-, zabiera. Nie wiem, po co użyłem e, apteczki, no ale trudno. Dobra, odpalamy.
Okay, tank's full. Try again.
That's more like it. Okay, I'm initiating a test fire of the shuttle's engine. Take cover. This could get hot.
Czyli już, spadamy stąd po prostu?
Stupid bloody ancient technology.
Nie.
Oh, oh God. Uh, Isaac, I think I just started the launch sequence and I don't know how to stop it.
You what?
Look, just get out of that chamber before it bakes you to a crisp.
No, mieliśmy tylko zata- zatankować, a wyszło trochę inaczej. Musimy spadać stąd i tam się wszystko pali. Czyli po prostu gramy od save progresu do save progresu. Każdy odcinek. Pierdolę to. No i musimy tu przebiec, nie? Ła! Nie widziałem, że tu kadłubek mnie atakuje. Ojej! Ojej! Nie, nie, nie! Za blisko podszedłem. Dobra, na szczęście to nie zabija od strzała. O kurwa. Kocham go. Szybko, szybko, szybko! Nie to. Dobra, nie, tu zaraz będzie znowu ten płomień. Dobra, biegiem. Na dół.
Initiating launch protocol. All hands, clear the launch chamber. All hands, clear the launch chamber.
Znaczy, yy, nierozwiniętą postacią to się ciężko robi.
Beginning systems check.
Znaczy postacią. Postać jest nie jakoś bardzo rozwinięta w końcu. Dobra, replikuj się, a ja muszę zrobić co? Ja muszę windę przywołać, w która jedzie w kurwę wolno. Dobra, replikuj się na nowo, a ja jadę sobie do góry. I mam wszystko w życiu. Całkiem szybko nam teraz idzie, może trzeba było na nową grę plus grać. <laughs> Dobra, ee... O kurwa.
Au! Dobra. Przebiegamy. Lecz... Aha, ja muszę tu iść. Dobra, niech on tam leży znowu. Dobra, replikuj się, a ja muszę gdzie? Niech będzie tu na przykład. Jak...
The airlock door is stuck! If the shuttle launches before it opens...
Gdzie ja mam iść? A tam!
All right, I'll check the gears.
Dobra. Tamten się falczy. Y, tu coś jest, apteczka. Co ja muszę zrobić? Na dół, okej. Okay. Kółko robię jak cholera. Mam nadzieję, że tutaj y, jakoś to pójdzie. Tam. O kurde. No. Dobra, biegiem. Nie wiem, gdzie on polazł. Y, zamknij tu to. Tu się pali. Tu muszę iść, albo tu. Dobra, biegiem. Zbieranko szybkie, bo tego nie może zabraknąć też. Dobra, idziemy dalej. Dobra, winda.
Flight systems nominal. System check complete.
Uff. Uff, ale... <clears throat> No, no. No to były emocje. Ile my mamy w ogóle sprzętu? Eh, sporo. O. Ciekawe, co tu mam zrobić.
Something wedged in the gears. Looks like military ordnance. I'm gonna try to clear it.
Explosives! Oh, God, be careful, Isaac.
Aha, mam po prostu rozwalić to.
Isaac, the shuttle's gonna launch any minute. How's the door?
The gears keep getting jammed.
Bum.
I'm clearing them as fast as I can.
Bum. Bum. Bum! No przecież strzelam w to. Ile mam w to strzelać? Myślałem, że to jest potężna... Wszechpotężna... Yy, wszechpotężna armata. Dobra. Nie, nie. O, ty kurwo! Czy ja nie wiedziałem, że to mam tak sobie strzelać, że to ciągłym, bo tam widzę takie trzy... Trzy wskaźniki, ja myślałem...
Myślałem, że to... Czy ja mam tu coś więcej zrobić? Bo tak mi się jakoś kurde kojarzy.
Oh God, it's another final countdown! Isaac!
Ah, I'm almost there. Shit keeps getting caught in the gears.
Okej. Dobra. Oho, jesteśmy w kosmosie.
You did it! He did it! Yes! Thank God, Isaac!
Yes! He did it!
Okay, everybody. Let's get the docking bay ready to receive the shuttle. Isaac, we'll see you when we get back.
Ja będę się śmiał, jak się okaże, że ja duży moment piątego chapteru pominąłem, ale raczej nie. O, progress saving. Trzeba patrzeć na progress savingi po prostu. Z? Nie wiem, co daje Z. No ale dobra. Nieważne. A bo tu miny są. Niestety tej drugiej nie umiałem wy... Coś znowu we mnie strzela, czy mi się tylko wydaje? O, fajnie, że mina. Miałem tu podejść, nie? Tu? Ała. Mogą kurwa miny do mnie nie podlatywać z dupy. Gdzie ja mam wjechać? Halo? A, tu! Dobra. Mam to. Szkoda, że ta mina nas trafiła. Tylko. Co mi to daje, to miejsce? Aha, czy ja muszę jeszcze sobie tu polatać, tak? Czy ja muszę sobie tu jeszcze polatać? Hmm, no dobra.
So, how's the shuttle look?
Yeah, this thing needs more than plating. It's missing the port engine.
There's a small wreck near the Greeley.
Czekajcie.
It could be a shuttle.
Dobra.
We should check it out.
All right, Rosen, Locke, suit up. You're on engine duty.
Nic nie widzę.
But sir, my legs...
Yeah, I'm not asking you to do jumping jacks. Now get moving.
Co oni ode mnie chcą?
All right. Hey, Rosen, I'll meet you Whatever.
No i co tutaj jest? Przepraszam bardzo, co oni ode mnie tutaj oczekują, bo ja nie wiem. No ale... No super, mogę tutaj sobie podlecieć. Co oni ode mnie chcą? Ani magnesem. Co, co oni ode mnie oczekują? Nie rozumiem. O. Nie rozumiem, totalnie. Dzień dobry. Może mi ktoś wytłumaczyć, co ja mam zrobić? Nie pokazywać mi tylko, kurwa, znacznika. Dzień dobry. Może tu coś? O! W ogóle w jakiejś płaszczyźnie z dupy. A, bo my idziemy do statku już. Okej. Papa Terranowa. Było niemiło. No. Aha. No E! No naciskam E. Dobra, bo to tak od dupy strony to nie wiedziałem, co to jest w ogóle, a to po prostu miałem do statku wlecieć. Gdzie teraz mnie przenoszą? Przecież na nim byłem! Po co ja mam na niego znowu lecieć? Ciekawe. Ale to tak, zdecydowanie teraz tak myślę sobie. Ta, było inventory saving. Dlatego ja też miałem taki chujowy ekwipunek. Nieprzeładowaną broń w tamtym momencie. Yeah. Zdecydowanie. Dobra. A żeby mi tu wbić, to wbijamy, no. Co zrobisz? Czekamy na... O, progress saving. Chapter siódmy. Nawet zaczynamy chapter siódmy, to i tak mogę ten... Zakończyć odcinek. Mogę zakończyć odcinek nie tylko, bo jeszcze mogę... Yy, co mogę? Mieć zapisane, przynajmniej tyle. A poza tym początek tego chapteru mogę sobie wbić yy, z tego. No niestety będziemy yy, nagrywać w ten sposób, więc yy, wybaczcie wszystkim, którzy przeszkadza, a którym nie przeszkadza, to miłych seansów generalnie. <laughs> Dobra. E, miłego dzionka. No i co? Elo Element!